Z tej strony Brawl Stars Polska i jak widzicie, dzisiaj jest Brawl Stars konserwacja yy, i niestety nie mogę nagrać odcinka, yy, a o dziesiątej akurat nie mam czasu, więc jak skończy się ta przerwa, to postaram się dla was nagrać odcinek i no i zagrać z widzami, albo nie wiem, coś zrobić. Albo spróbować, yy, albo zagrać parę gier z, nie wiem. W sumie nie wiem, jeszcze nie mam planów na ten odcinek, ale ten. Ale czekamy do końca przerwy konwersacyjnej, bo jak widzicie, klikam cały czas spróbuj ponownie i cały czas mi wczytuje. I nie chcę ten. Bo w ogóle tutaj yy, na YouTubie V C R już mógł grać, nie wiem jakim cudem, i mia, ma już Tika, yy, który akurat teraz doszedł. Jak wiecie, ja mam trzy tysiące sto ileś pucharków, już nie pamiętam, bo z po odcinkami wczoraj troszkę wbijałem, ale yy, postaram, będę starał się dużo nas, nagrywać odcinków, bo w sumie są wakacje, to wiecie. Ale no więc zachęcam do, do subskrybowania kanału i dodania lajka. dziesięć łapek w górę i nagrywamy kolejny odcinek i nagrywamy e, gry z, gry z widzami albo z moimi kolegami. No to no, za bardzo nie mamy na tym odcinku co robić, więc zachęcam jeszcze raz do subskrybowania kanału i da, dania lajka. Yy, więc trzymajcie się i cześć!